Witam wszystkich. Dzisiejszy format tego filmiku jest dość nietypowy, bo zazwyczaj stawiam sobie karty. Wygląda to tak, że trzeba wybrać liczbę, przepraszam, cyfrę od 1 do 5. I ja będę czytać, ja będę tasować karty i każda karta ma jakieś przesłanie, prawda? Kto wybrał cyfrę numer 1, słucha swoje jakieś przesłanie z jednych z tych kart. To są karty Archanioła Michała, to są karty wyroczni tak zwane, to są karty autorstwa Doreen Virtue. To nieważne, czy ktoś wierzy w istnienie aniołów, czy nie. Ja najczęściej to robię po prostu, kiedy robię sobie rozkład, na przykład kart tarota, to wybieram te karty jako dodatek. I w tym momencie będę czytać przesłanie dla osoby, która wybrała cyfrę numer 1. Trzeba wybrać cyfrę od 1 do 5 w głowie. Pierwsza cyfra, która przyjdzie w ogóle na myśl. I w tym momencie przeczytam przesłanie dla osoby, która wybrała cyfrę numer 1. Twoje wewnętrzne wskazówki są rzeczywiste i godne zaufania. W każdej talii takich kart jest książka, w której napisane są jeszcze możliwe znaczenia tych kart, czyli Twój nowy pomysł jest odpowiedzią na modlitwę, więc działaj zgodnie z nim. Uczucie, które otrzymałeś, jest bardzo ważne. Jeśli nie ufasz osobie albo sytuacji, bierz pod uwagę te uczucia. Jesteś prowadzony przez wewnętrzne wskazówki, nawet wtedy, gdy nie widzisz ich, zawsze za nimi podążaj. Czyli karta mówi po prostu, że jeżeli mają Państwo jakiś pomysł, cokolwiek, co intuicja albo wewnętrzny głos mówi, to widocznie to są wskazówki rzeczywiste i godne zaufania. W tym momencie wyciągam przesłanie dla osoby, która wybrała numer 2. Czasami przesłania mogą się powtarzać. Praca nad uzdrawiającą energią. Szczególnie dla osób, które właśnie energię czują albo pracują z energią. Do wzmocnienia energii i witalności stosuj miary takie jak ćwiczenia i zdrowe odżywianie się. Zapisz się na kurs uzdrawiającej energii. Zarezerwuj sesję z wykwalifikowanym uzdrowicielem energii. Twoim życiowym celem jest praca nad uzdrawiającą energią. Albo można zapisać się, prawda, na niekonwencjonalne metody leczenia, jeżeli jakiś problem zdrowotny <clears throat> męczy. Dobra, przesłanie dla osoby, która wybrała numer 3. Anioły miłości pomagają Tobie.
Osoba, o którą pytasz, jest Twoją bratnią duszą. Doświadczysz pozytywnych zmian w obecnym związku. Uczysz się kochać samego siebie. Dzięki tym wskazówkom wkrótce spotkasz kogoś wyjątkowego. Słuchaj swojej intuicji w kwestii ćwiczeń, diety oraz innych aspektów samodoskonalenia się. Teraz dla osoby, która wybrała, albo dla osób, które wybrały cyfrę numer 4. Idź naprzód i nie lękaj się. Otrzymujesz wsparcie podczas poczyniania życiowych zmian. Uwolnij się od niezdrowej sytuacji. Jest to dobry czas na rozpoczęcie biznesu lub innego przedsięwzięcia. Wejdź w te relacje z otwartym sercem i umysłem. Jest to dla Ciebie właściwy wybór. Dobrze, w tym momencie przeczytam przesłanie dla osoby, która wybrała cyfrę numer 5. Wybacz samemu sobie, nie zrobiłeś nic złego. Myśl i mów o sobie z miłością. Przestań wypominać przeszłość. Pobłogosław tych, na których jesteś zły, jako uleczenie siebie i tej sytuacji. Wiedz, że nie potrafisz kontrolować reakcji i uczuć innych ludzi. Dołącz do grupy wsparcia, takie jak Al-Anon. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli spodobał się taki format, proszę pisać w komentarzach. Dla mnie jest to po prostu też świetna zabawa.